Siema, witam na moim kanale, z tej strony Krzychu. Znowu mamy automat, znowu jeden kredyt i jedna gra. Dawno nie robiłem odcinka z automatu. Mało znana, chodzona nawalanka od Segi, 91 rok. Jak widzicie, na dwóch można grać. Powiem wam, że taka, powiedziałbym, klasy C albo D ta nawalanka. Wydana na rynek japoński prawdopodobnie tylko, bo intro jest po japońsku, zaraz się pewnie załączy, zobaczycie. No i co to dużo mówić. Jeden kredyt, gdzie mi się uda dojść, tam dojdę. I zobaczymy, jak to wygląda. O, mamy interko. Obejrzyjmy. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać. Telefonem oczywiście nagrywane. Miałem włączyć dzisiaj Moon Patrol, ale przypomniałem sobie o tym Riot City, którego widzicie. Mówię, zagram, bo Moon Patrol jest znany bardzo, a to pewnie jest mniej znane, albo wcale nie znane. Mamy pewnie jakąś klapdziochę znowu porwali albo coś. Niestety nie odczytam, bo krzaki. I mamy Paula i Bobiego. No dobra. O, widzicie, jeden kredyt, znaczy 91 rok. No to lecimy. A to tam wygląda jakby ten. To Riot City to jakby do Kowloon tej wyspy płynęli. Zobaczmy, co tu się robi. Pierwszy przycisk podskok, drugi uderzenie, trzeci, czwarty, piąty, szósty nic. Dwa na raz special. Aha, dobra. No dobra. Animacja sztywna. No na razie ok. Grałem to kiedyś dawno temu. Gdy kompletowałem swoje gry na Coinopsa. To jest akurat zrzucone z tamtych romów na Pandorę. I pamiętam, że tu za dużo ciosów nie było. Nawet rzucanie mam tylko jedno. Bardzo przodu nic się nie dzieje. Na dół też nic. Wyskok po prostu i nawalanko. Co to, fajki zebrałem? Wydaje mi się, że ta gra jest stworzona na silniku Streets of Rage 1 lub 2.
Taka podobna kreska trochę. O, i te uderzenia w beczki to dźwięk taki mi się właśnie kojarzy z Streets of Rage na Mega Drive'a. I możliwe, że to na bebechach Mega Drive'a jakieś było robione. Ciekawe. No masz tu. Gruby kowboj. Ciekawe, co mają ci Japończycy z tymi kowbojami. Lubią strasznie te kowbojskie kapelusze i te ubrania takie. No dobra, idziemy dalej. Oczywiście zapraszam nowych widzów do subowania, do komentowania i na live zapraszam. Następny live prawdopodobnie w piątek wieczorem lub w sobotę wieczorem, jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wiem z czego, ale chyba polecimy z Xboxem Classic, tak mi się wydaje. Chodź tu. Chyba że chcecie, żeby Saturna dalej kontynuować lub przegląd gier na NES-a Pegasusa. No to wtedy będziemy sobie przeglądać. Bo nawet litery A ostatnio żeśmy nie skończyli. A jest 758 tytułów do zobaczenia. Obczajenia, co to jest w ogóle. Chyba że Mega Drive'a dalej kontynuujemy. Spróbujemy przejść znowu Comix Zone'a. Dostałem chyba życie. Wyłazić coraz więcej. Aj. Chciałem rzucić w drugą stronę. Ej, no gościu. Bezpłciowa ta gra, straciłem życie. Zyskałem życie i straciłem życie. Wypad. Specjala zrobimy. Zobaczymy, gdzie uda się dojść. Może do drugiego etapu się dojdzie. Jeszcze dwa życia mam. Ty gruba świnio, chodź tu. Po co ja fajki zbieram? Co, będę palił? Fajkę, kurde? Dziwne. Coca-Colę jakąś zebrałem. Leżeć. Pomału, pomału do przodu. Żeby ich za dużo nie wyłaziło. Naraz. No chodźże tu. Z wyskoku. I leży. Dziwne te znajdźki, jakieś pucharki, jakieś fajki. Hunga tu pojedziemy, o. Wygląda jak kulturysta, kurde, tylko że strasznie zmizerowany. O, tu jest następny.
Antonio, jakie mają ksywki tu goście. No chodź. Kurde, ten dźwięk rozwalonych beczek to naprawdę mi się ze Streets of Rage kojarzy. O, będzie chyba jakiś boss, bo tam ktoś siedzi na desce. A, i musiał mnie uderzyć. Wypadł tam. A ty chodź. Niepotrzebnie, żebym to zrobił, no nic. Ładujemy gościa. Dobra. O, wylazł chyba. A, tam. Ale nie ma dużo energii. Ale mnie złożył. Ty śmieciu. Aha. Chyba na niego działa sposób, że gdy będziemy go nawalać zanim wstanie. A nie, jednak nie. Ten nożownik mnie denerwuje. No i znowu życie mi zabrał. Aj no. Wypierdzielaj. Może go łapać. O! Łapanie na niego działa. Dostał. I pierwszy etap mamy z głowy. Kościotrup jak w Mortalu tam, kurde, te przykute. <laughs> Szkoda, że straciłem te dwa życia. No dobra, postaram się dojść jak najdalej. O, ten deszcz to wygląda jak w Streets of Rage w pierwszej części. Na plaży. Tylko że to kwaśny deszcz chyba, pomarańczowy. Chyba fajki zebrałem. Antonio z buta na ryj. Siedź tam. Po co się tu pchasz? Coraz więcej wyłazi. Na jedną stronę ich przerzucę. Masz, gnoju. Dajcie jakieś życie. Chodź, chodź, chodź.
Szkoda, że nie ma jakiegoś kolanka, coś. Biedne. No ale dobra, idziemy dalej. Ten też jest identyko jak w Streets of Rage 1, no. Naprawdę. Chodź, chodź, chodź. No i lusterko. Na co mi lusterko? Po co on to zbiera takie rzeczy? Lepiej by nóż jakiś dali albo coś takiego. Szczury uciekają. Ci nożownicy są najgorsi. Aj. Wypadł. Nie trafiłem go z wyskoku. Zobaczmy, co dalej. Winda. Kurwa, winda musi być w każdej bijatyce. W każdej bijatyce jest winda. Chodzonej oczywiście. Ale ich tu jest. Trzeba się ustawić z jednej strony i leszczyków tu łoić. Pieprzony kurwa nożownik. Gnój. No gnoju. Na łeb mu rzuciłem grubasa. No jeszcze wyłażą. Chciałem zobaczyć, co jest za tą windą, bo nie pamiętam. Załatwić gnoja. No. On był najbardziej niebezpieczny z tych leszczyków tutaj. No i wyszedł następny. Cholera. Wypadł.
Jeszcze powyłaziło ich. Jakiś bereciarzy teraz. Aj. No załatwili mnie niestety. No udało mi się dojść prawie do końca chyba drugiego etapu. Tak się prezentuje właśnie Riot City. Mało znany tytuł, prawie w ogóle nieznany, ale ja lubię pokazywać takie perełki w cudzysłowie. <laughs> Dobra, to by na dzisiaj było tyle. Śledźcie kanał, do następnego. Zapraszam na live w weekend lub w piątek lub w sobotę. Cześć!